Janusz Zemke jest gościem Radia M K. Panie pośle, czemu pan startuje ponownie do Parlamentu Europejskiego?
Ponownie startuję dlatego, że Parlament Europejski daje duże szanse działania i to jestem głęboko przekonany działania no, w interesie Polski. Otóż zaczyna się od tego, że my w Parlamencie Europejskim przyjmujemy na siedem lat budżet. Polska otrzymuje z Unii Europejskiej, z Parlamentu największe środki z wszystkich państw. W ciągu W sumie to wygląda tak.
Był pan uprzejmy przypomnieć, jaka to kwota jest?
Przez ostatnie piętnaście lat, kiedy, kiedy Polska wstąpiła do Unii, myśmy wpłacali swoje składki gdzieś na poziomie sześćdziesięciu miliardów euro. Otrzymaliśmy sto siedemdziesiąt miliardów euro, czyli inaczej mówiąc, z Unii otrzymaliśmy na czysto sto dziesięć miliardów euro.
Dwukrotnie więcej.
Dzięki tym środkom budujemy autostrady, tak jak tutaj autostrada A jeden niedaleko, czy bulwary we Włocławku, jest tych inwestycji wszędzie. Czyli pierwsza sprawa, Parlament Europejski ma wpływ na budżet. Druga kwestia, Parlament Europejski tworzy prawo. Jeżeli dzisiaj jesteśmy w różnych państwach, to płacimy za korzystanie z telefonu komórkowego tyle samo, jakbyśmy płacili w Polsce. To jest tak zwany roaming. To dzięki decyzji parlamentu ceny są w Europie takie same, a jeszcze kilka lat temu były te ceny znacznie wyższe. Parlament Europejski ma także wpływ na prawo dotyczące przemieszczania się naszego. My dzięki temu, że nie musimy mieć wiz wewnątrz Unii, możemy, mając polski paszport czy też polski dowód, przemieszczać się dowolnie. Ale, co jest także dla mnie ważne, eurodeputowany ma duże możliwości, jeśli chodzi o prowadzenie różnych działań o społecznym charakterze. Ja, korzystając z wsparcia unijnego, w naszym województwie zorganizowałem cały cykl kursów nauki angielskiego dla dzieci z niezamożnych rodzin. W ciągu dziesięciu ostatnich lat to ukończyło ponad tysiąc sześćset dzieci w województwie. Uruchomiłem masę pracowni komputerowych dla emerytów. Działa takich pracowni aż dwadzieścia dziewięć, które, które ufundowałem. Te kursy ukończyło osiem tysięcy dwieście osób. Mówię o tych takich wielkich rzeczach, bo tutaj mamy z jednej strony wielki budżet unijny, wielki unijny budżet, a z drugiej strony eurodeputowany ma także możliwości prowadzenia różnych społecznych działań.
Europa, euro, europarlamentarzysta reprezentuje Polskę, ale pan jest bardzo mocno związany z regionem województwa kujawsko-pomorskiego. Ale też pamiętam pańską wizytę w Urzędzie Miasta w ubiegłym roku. Rozmawialiśmy, czy też prezydent Włocławka i pan, i wiceprezydent Kukucki mówiliście o rozwoju Włocławka. Gdyby pan dwa słowa powiedział o tym mieście, w którym w tej chwili jesteśmy, o Włocławku.
Tak, o Włocławku, więc ja całe życie byłem posłem, jestem posłem z województwa kujawsko-pomorskiego.
Dla mnie Włocławek jest to jedno z najważniejszych pięciu miast, jakie mamy w województwie i wszystko, co tu się toczy, jest ważne. Staram się angażować mocno teraz w powstanie nowego centrum przesiadkowego we Włocławku. To będzie bardzo duża inwestycja, bo trzeba obecny dworzec zburzyć i na jego miejscu pobudować dworzec, który będzie dworcem kolejowym i autobusowym. Ten dworzec będzie także budowany w niemałym stopniu ze środków unijnych, więc to jest także obszar to moich działań. A przedtem to była budowa autostrady A jeden, to była budowa drogi wojewódzkiej, która także dzięki pomocy Unii tu powstała. Więc to, co się dzieje w tym obszarze, zwłaszcza związanym z infrastrukturą i transportem, bo jestem w Komisji Transportu na poziomie Unii, no to jest jeden z tematów, którymi staram się tu zajmować.
Proszę pana, gdyby pan w dwóch słowach mógł powiedzieć, dlaczego włocławianie, dlaczego mieszkańcy Kujawsko-Pomorskiego mają na pana głosować?
Proszę o to, żebyście Państwo oddali na mnie głos. Od dziesięciu lat działam na poziomie unijnym, znam dobrze Unię. Myślę, że to doświadczenie zdobyte w Unii będzie bardzo, bardzo pomocne w rozwiązywaniu różnych spraw polskich i regionalnych. Unię trzeba poznać, tę fazę mam już poza sobą. Myślę, że dzisiaj mogę efektywnie działać.
I pan Janusz Zemke startuje z listy numer.
Lista ma numer trzy, ja jestem drugi na tej liście, czyli pozycja numer dwa, lista numer trzy, pozycja numer dwa, nazywam się Janusz Zemke.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.